W związku z artykułem jedenaście paragraf dwa kodeksu karnego orzeka: Longina Pawła Kajkę uznaje za winnego dokonania zarzucanych mu czynów i za czyn z punktu pierwszego aktu oskarżenia na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia osiem paragraf czwarty w związku z artykułem trzydzieści trzy paragraf drugi kodeksu karnego skazuje go na karę jednego roku pozbawienia wolności oraz karę grzywny w liczbie osiemdziesięciu stawek dziennych, przyjmując, iż wysokość jednej stawki równoważna jest kwocie dwudziestu złotych. Zaś za czyn z punktu drugiego aktu oskarżenia na podstawie artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf drugi, dwieście siedemdziesiąt jeden paragraf trzeci, w związku z artykułem dwieście siedemdziesiąt trzy, dwieście osiemdziesiąt sześć, w związku z artykułem jedenaście paragraf dwa i trzydzieści trzy paragraf drugi skazuje go, przyjmując za podstawę wymiaru kary artykuł dwieście trzydzieści jeden paragraf dwa, w związku z jedenaście paragraf trzy i trzydzieści trzy paragraf dwa na karę jednego roku pozbawienia wolności oraz karę grzywny w liczbie trzydzieści stawek dziennych, przyjmując wysokość jednej stawki dziennej równoważna jest kwocie dwudziestu złotych. Na podstawie artykułu czterdzieści jeden paragraf jeden orzeka wobec oskarżonego zakaz zajmowania stanowisk w administracji państwowej i samorządzie terytorialnym na okres trzech lat w związku ze skazaniem za czyn z punktu pierwszego aktu oskarżenia oraz na okres dwóch lat w związku ze skazaniem za czyn z punktu drugiego aktu oskarżenia. Na podstawie artykułu osiemdziesiąt pięć kodeksu karnego w związku z osiemdziesiąt sześć paragraf jeden i dwa orzeczone wobec oskarżonego jednostkowe kary pozbawienia wolności i grzywny łączy, jako karę łączną orzeka karę jednego roku i dwóch miesięcy pozbawienia wolności oraz karę grzywny w liczbie stu stawek dziennych, przyjmując, że wysokość jednej stawki dziennej równoważna jest kwocie dwudziestu złotych. Na podstawie artykułu sześćdziesiąt dziewięć paragraf pierwszy i drugi kodeksu karnego w związku z artykułem siedemdziesiąt paragraf pierwszy punkt pierwszy kodeksu karnego wykonanie orzeczonej wobec oskarżonego kary pozbawienia wolności warunkowo zawiesza na okres próby wynoszący cztery lata. Na podstawie artykułu osiemdziesiąt pięć oraz osiemdziesiąt sześć paragraf pierwszy i dziewięćdziesiąt paragraf drugi kodeksu karnego orzeczone wobec oskarżonego jednostkowe środki karne łączy i jako środek karny łączny orzeka zakaz zajmowania stanowisk w administracji państwowej i samorządzie terytorialnym na okres czterech lat. Na podstawie artykułu czterdzieści pięć paragraf jeden w związku ze skazaniem za czyn z punktu pierwszego aktu oskarżenia orzeka od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych i siedemdziesiąt dwa grosze tytułem e, przepadku korzyści majątkowej osiągniętej z popełnionego przestępstwa. E, na podstawie artykułu czterdzieści sześć paragraf jeden kodeksu karnego w związku ze skazaniem za czyn z punktu drugiego aktu oskarżenia orzeka od oskarżonego na rzecz Starostwa Powiatowego w Łukowie czterysta czterdzieści złotych pięćdziesiąt groszy tytułem naprawienia szkody wyrządzonej przestępstwem oraz zasądza od oskarżonego na rzecz Skarbu Państwa siedemset trzynaście złotych sześćdziesiąt groszy tytułem kosztów sądowych. Proszę usiąść, sąd poda krótkie ustne motywy wyroku. Zdaniem sądu w tej sprawie e, przeprowadzony przedmiot sądowy i zebrane dowody przez oskarżenie pozwalają na uznanie, iż e, oskarżony popełnił obydwa zarzucone mu przestępstwa.
Odnośnie czynu z punktu pierwszego, to tutaj świadek oskarżenia dokładnie opisał, w jaki sposób została mu przyznana nagroda, w jaki sposób następnie tą nagrodę zmuszony był zwrócić. Co prawda obrona starała się dyskredytować tego świadka. Świadek może kryształową postacią nie jest, ale nie znaczy to, że świadek ten kłamie. Co świadczy o tym, że mówią prawdę. Ano przede wszystkim wyciąg z jego konta bankowego, z któregoż to wyciągu wynika, że bezpośrednio jak nagroda wpłynęła na jego konto, to akurat kwotę w tej samej wysokości, jaka wpłynęła, pobrał z tegoż rachunku, co uprawdopodobnia, że po prostu musiał te pieniądze zwrócić. Fakt, że świadek dopiero swoimi spostrzeżeniami podzielił się półtorej roku po zdarzeniu, to świadek dość, zdaniem sądu, wiarygodnie wytłumaczył. Bał się po prostu swojego przełożonego, starosty, i dopiero kiedy ten przestał być starostą, uznał, że no nic mu ze strony tego człowieka ani złego, ani dobrego nie grozi. I teraz może powiedzieć mm, to, co się stało. Mm. Zdaniem sądu fakt, iż nikt tej wersji nie chce potwierdzić, również nie dyskredytuje zeznań tego świadka. Być może przede wszystkim e, miało tylko jedno miejsce takie zdarzenie, które zostało udowodnione odnośnie tej nagrody. A nawet jeżeli, bo ta plotka przynajmniej krążąca po urzędzie głosiła, że tych osób było więcej, jeżeli faktycznie było więcej, po prostu one wstydzą się, no nie chcą się do tego przyznawać, że zostały tak samo potraktowane jak świadek Szekalis, który musiał zwrócić nagrodę. Poza tym nie chcę też tej wersji potwierdzić osoba, którą świadek wskazuje jako osobę, która w imieniu starosty nagabywała za jak najszybszy zwrot tej nagrody. No, temu tym bardziej nie ma się co dziwić, ponieważ ta osoba mogłaby odpowiadać przynajmniej za pomocnictwo do dokonania tego przestępstwa, jak nie za współsprawstwo nawet. Poza tym próba zdyskredytowania zeznań tego świadka no, odbywa się w taki sposób, już bym to określił, tradycyjny dla osób parających się polityką. Jest to zemsta polityczna. Praktycznie, jak wiemy to z mediów, to każda osoba, która zajmuje się polityką, jeżeli popełni jakiś niecny uczynek, niekoniecznie musi to być przestępstwo, no to oczywiście twierdzi, że nic z tym wspólnego nie ma, a to są zwykłe pomówienia i zemsta polityczna. Proszę też zwrócić przy tym czynie uwagę na te plotki. Każdy z pracowników starostwa słuchany tutaj przed sądem mówił, że od jakiegoś czasu przed tym, po tym zdarzeniu, przed tym zdarzeniem, które zarzucono, po starostwie krążyły plotki, że Starosta przyznaje poszczególnym pracownikom nagrody, a później każe je sobie oddać. No szczerze powiedziawszy, to ja już człowiekiem najmłodszym nie jestem, spore mam doświadczenie ponad dwudziestoletnie w orzekaniu, nigdy z taką plotką się nie spotkałem, żeby w jakiejś firmie mówiono, że szef oto przyznaje nagrody, a następnie je odbiera. Widocznie na czymś te plotki były oparte. Co się tyczy zarzutu z punktu drugiego. To tutaj zarzucono oskarżonemu, iż pojechał samochodem służbowym do Gdańska i z powrotem. Natomiast pan oskarżony w tym czasie wypełnił dokumenty, z których wynikało, że dwa razy był w Lublinie, trzy razy w Warszawie. Przed sądem po trzech latach milczenia na ten temat oskarżony stwierdził, że w nocy z drugiego na trzeciego lipca był w Lublinie, gdzie to rozmawiał z jednym ze świadków zeznających tutaj na temat współpracy powiatu łukowskiego z Tunezją w przedmiocie dotyczącym oświaty, współpracy oświatowej. Później mm, dostał jakieś bliżej nieokreślone dokumenty od tego świadka i z tymi dokumentami, jadąc do Gdańska, wstąpił w Warszawie, złożył je w jakimś miejscu, gdzie oto muzułmanie sobie przekazują wiadomości i pozostawiają wiadomości. Następnie udał się do swojego znajomego do Modlina samochodem służbowym. Zmienił ten samochód na swój samochód prywatny, następnie pojechał do Gdańska. No i wracając z powrotem, znowuż zamienił te samochody w Modlinie. Osoba podróżująca z oskarżonym też na rozprawę sobie przypomniała te fakty właśnie, które podniósł oskarżony. Tylko dziwnym jest, że znając wcześniej w postępowaniu przygotowawczym, to mówiła tak. Wiedziała tyle, że nie jechała autobusem. Nie wiedziała, kto samochód, którym jechała, prowadził jako kierowca. No, takie nagłe olśnienie później na rozprawie i wersja zgodna z wersją oskarżonego, no to trzeba naprawdę dużo dobrej woli, żeby w coś takiego uwierzyć i nie trzeba mieć tu doświadczenia wieloletniego w zakresie orzekania w sprawach karnych, no ale wydaje mi się, że przeciętnie zdolny uczeń szkoły podstawowej zauważyłby, że ta wersja się kupy nie trzyma. I teraz tak, dlaczegoż to w nocy odbywało się spotkanie w Lublinie w sprawie Współpracy oświatowej z Tunezją powiatu łukowskiego. A dlaczego w nocy? Bo już od siódmej rano e, telefon oskarżonego logowany był, począwszy od Stoczka Łukowskiego, po trasie do Gdańska. No więc aby uprawdopodobnić spotkanie w Lublinie, to to spotkanie musiało być przed siódmą rano, więc musiało być w nocy. Dlatego też w nocy się odbyło. Następnie e, nie mamy informacji co do tutaj oskarżony się nie wypowiadał, co do mm, piątego lipca to był wyjazd do Warszawy i szóstego lipca wyjazd do Warszawy i do Lublina, ale mamy też logowanie telefonu w Gdańsku. Zalogował się ten telefon piątego lipca po godzinie dwunastej i tak się logował po trasie do Łukowa, Stoczka Łukowskiego do godziny dwudziestej drugiej, czyli wyjazd piątego do Warszawy, no nie wiem, po powrocie Łuków, Warszawa, Łuków jest wpisane, no to po dwudziestej drugiej ewentualnie mógłby mieć miejsce, to, to nie wiem, jakie sprawy służbowe można by było załatwiać. Co się tyczy dnia szóstego lipca, wyjazd do Warszawy i do Lublina, to tutaj telefon między siódmą a szesnastą oskarżonego logował się w okolicach Stoczka i Łukowa, około dwudziestej w Siedlcach, dwudziestej pierwszej w Stoczku Łukowskim. No to kiedy ten wyjazd? Jeden do Warszawy, a drugi do Lublina. Raczej też jest to kwestia dość wątpliwa. No, nie wiem, jakie to instytucje, w których miały być załatwiane sprawy służbowe, pracują po dwudziestej drugiej czy trzeciej, no bo jeszcze jest kwestia dojechania do tego Lublina czy do tej Warszawy. Dobrze, ale przechodząc do kary. Sąd orzekł za obydwa czyny kary w granicach minimum ustawowego zagrożenia. A to dlatego, no, że kwoty tu pozyskane przez oskarżonego no, są po prostu niskie. No. To zachowanie to nie wiem, no, po co to oskarżonemu było. Może miało jakiś sens, gdyby to już było na szerszą skalę prowadzone. W każdym razie udowodniono w takim zakresie, w jakim to udowodniono, dlatego też sąd orzekł karę minimalną, zawiesił tąże karę, ponieważ oskarżony dotychczas karany nie był. Podzielił też sąd wnioski prokuratora co do orzeczenia w przypadku korzyści majątkowej oraz orzeczenia naprawienia szkody. Ponadto obciążył oskarżonego kosztami. Wyrok nie jest prawomocny. Aby go zaskarżyć, w terminie dni siedmiu trzeba złożyć wniosek o uzasadnienie wyroku. Po otrzymaniu odpisu wyroku wraz z sumieniem wywieść apelację do Sądu Okręgowego w Lublinie w terminie dni czternastu. Jeżeli żadna stron wyroku nie zaskarży, będzie prawomocny po siedmiu dniach. To wszystko w tej sprawie.